Dobrze. Witam bardzo serdecznie na pomeczowej konferencji po inauguracji sezonu dwa tysiące czternaście dwa tysiące piętnaście. Sokół Ostróda pokonał e, drużynę M K S-u Korsze trzy do zera. No i prosiłbym na początek o krótkie pomeczowe wypowiedzi trenera Sokoła Ostróda, no i pod nieobecność e, trenera, kapitana drużyny z Korsz Krzysztofa Kibiszkisa. Prosiłbym o takie krótkie podsumowanie dzisiejszego spotkania. Zacznijmy od e, pana Krzysztofa.
Przede wszystkim gratulacje dla trenera. Widać, że zespół, yy, wydaje mi się, że jest jeszcze mocniejszy w poprzednim sezonie. Co do naszego zespołu, no niestety sytuacja, która się pojawiła w klubie na dwa dni przed meczem. Trzeba tak sobie powiedzieć szczerze, trener nas opuścił i to trochę rzutowało na dzisiejszy mecz. Jak widać było do siedemdziesiątej minuty, dopóki mieliśmy siły. Wydaje mi się, że toczyliśmy, stawiliśmy się Sokołowi. Dwie bramki, które zdobyli ze stałych fragmentów gry, ustawiły ten mecz. Niestety ta bramka do szatni w czterdziestej piątej minucie już lekko, lekko na nas tak wpłynęła negatywnie i staraliśmy się walczyć. Ile mieliśmy sił, tyle walczyliśmy, także tyle. Dziękuję bardzo.
Trener Wojciech Tarnowski.
No, dziękuję za gratulacje przede wszystkim. Mam nadzieję również, że, yy, że w klubie Skorsz, któremu od lat kibicuję, którego jestem wychowankiem, yy, wszystko się ułoży i, i zacznie grać yy, tak, jak, yy, jak do tego przyzwyczaił siebie samego przede wszystkim i, i kibiców, yy, gdyż jest to zespół na pewno w dalszym ciągu yy, ciekawy, perspektywiczny i, i no co ważne, złożony praktycznie z samych wychowanków, mieszkańców niewielkiej miejscowości. Co do samego meczu, no na pewno te dwie bramki w pierwszej połowie rzutowały na, na, na przebieg drugiej połowy. Co prawda były to bramki ze stałych fragmentów gry, ale no, gdybyśmy tak sobie tutaj to przeanalizowali bardziej dokładnie, to mieliśmy kilka jeszcze bardzo dogodnych sytuacji do tego, żeby strzelić gola z akcji. No niestety udało się dopiero w końcówce meczu. Myślę, że nasze zwycięstwo było dzisiaj no, nieprzypadkowe i, i myślę, że w pełni zasłużone.
Czy są pytania? Nie. Ja w takim razie jeszcze tylko jedno pytanie do Krzyśka. Jak na waszą dyspozycję w dzisiejszym meczu wpłynęła, wpłynęło to zamieszanie z, ze sprawą trenera Millera? No, zagraliście dzisiaj bez trenera sensu stricte. No, wiem, że przez najbliższy tydzień sytuacja pra- prawdopodobnie się nie zmieni. Jak ocenisz to, że zabrakło dzisiaj na ławce trenerskiej trenera Mirosława Millera?
Wydaje mi się, nie chciałbym trenera oceniać Z perspektywy tego, że nas opuścił, e, trzeba mu podziękować za to, co zrobił przez tyle lat. E, cały czas e, nasza, nasza dyspozycja szła do góry, z sezonu na sezon graliśmy coraz lepiej. No i chciałbym, chciałbym z, z tego miejsca za, za ten czas podziękować. No niestety w niezrozumiały dla nas sposób troszeczkę e, trener właśnie na te dwa dni przed meczem nas opuścił. Pomimo tego, że no prosiliśmy, chcieliśmy trenera poprosić, żeby, żeby z nami jeszcze do tej Ostródy pojechał, bo dla nas to było duże zaskoczenie. Wydaje mi się, że z trenerem na ławce też dzisiaj byłoby ciężko o korzystny wynik. Przede wszystkim no, każdy, kto był na meczu, widział, że nie jesteśmy jeszcze przygotowani do sezonu. Jeszcze nam brakuje dwóch, trzech tygodni, żeby wytrzymać te dziewięćdziesiąt minut meczu. Dzisiaj, dzisiaj niestety w większości piłkarzy w siedemdziesiątej minucie odcinał zapłon i, i to było widać. E, najbardziej wybiegani zawodnicy, jak chociażby Adaś Krajewski, łapie skurcze, to, to, to dla nas naprawdę jest, jest e, ciężko, ciężko jest po prostu. No tyle, ile mieliśmy sił, tyle biegaliśmy po prostu. No nie wiem, nie wiem, co mam na ten temat powiedzieć, ponieważ dla nas to jest naprawdę za duże zaskoczenie. My, my, my się nie spodziewaliśmy tej decyzji trenera. Było jak je, było, jak było, trzeba iść do przodu. Ciężko nam będzie przede wszystkim znaleźć teraz trenera na, na topie, bo, bo nasz region jest biedny w tych trenerów tak naprawdę. Wy tutaj bliżej Ostródy, Olsztyn, ich trenerów jest dużo więcej. U nas z licencją trenera dobrego znaleźć jest bardzo ciężko. No, zarząd będzie miał niezmiernie ciężkie zadanie, żeby znaleźć trenera, który, który ten zespół pozbiera. Aczkolwiek myślę, że, że pomimo tego, że trenera dzisiaj Millera nie było, e, zespół, zespół tworzył jedność i nie było jakichś tam takich sytuacji, których, których e, negatywnych, że tak bym powiedział. Myślę, że tworzyliśmy drużynę i, i to jest najważniejsze. To dopiero początek ligi jest, tak? E, wszyscy, wszyscy, którzy chcieliby, żebyśmy grali tak jak w poprzednim sezonie, to będzie ciężkie niezmiernie, ponieważ opuściło też nas dwóch kluczowych zawodników, Michał Miller, tak, i, i Paweł Sawicki. Musimy zmienić w ogóle styl gry. W tamtym sezonie nasza gra była oparta na skrzydła, w tym sezonie zupełnie inaczej musimy pograć i no, czeka nas, czeka nas walka o utrzymanie niestety. Myślę, że, że poradzimy sobie, ale, ale będzie ciężko na pewno.
Mam pytanie do trenera Tarnowskiego. Jak oceniłby występ nowych piłkarzy Sokoła? Piotr Kusiak i Michał Jankowski zaliczyli dzisiaj asysty. Czy coś więcej?
No dokładnie. <clears throat> No cieszy mnie to, że tą trzecią bramkę yy, przede wszystkim wypracowali zawodnicy rezerwowi, którzy weszli z ławki.
Wejdę trenerowi może w słowo. Trzecią bramkę trzeba niestety przyznać, że ja wypracowałem Sokoła i to jest niewątpliwie, niewątpliwie to, to, to moje podanie było kluczowe i no już trudno było nie strzelić tej bramki.
Pół asysty.
Taka asysta drugiego stopnia. Yy, no ale, ale ktoś to musiał sfinalizować jeszcze. Yy, natomiast no Piotrek, myślę, że dzisiaj yy, swoją rolę wypełnił w sposób należyty. Yy, do tego dołożył dwie asysty yy, przy yy, stałych fragmentach gry, przy rzucie rożnym na jeden zero i na dwa po rzucie wolnym. Myślę, że jeżeli chodzi o jego grę, jestem naprawdę zadowolony i no nieprzypadkowo tutaj Piotr do nas trafił.
Myślę, że Krzyśkowi Filipkowi potrzeba jeszcze troszeczkę czasu, żeby się wkomponował, bo no dzisiaj na pewno nie pokazał wszystkich swoich walorów. Trzeba wziąć pod uwagę to, że no nie pograł zbyt dużo sobie w, w klubie z Radomia. Brakuje mu takiego rytmu tygodniowego, ale jestem przekonany, że w ciągu kilku tygodni dojdzie do siebie i na pewno pokaże, że jest niezłym piłkarzem. Jeżeli chodzi o Michała Jankowskiego, no pokazał dzisiaj kilka fajnych akcji, jest niezły w grze jeden na jeden, mimo że nie jest może atletycznie jeszcze przygotowany do, do gry na, tutaj na naszych trzecioligowych boiskach, bo będzie dominował tutaj futbol siłowy i Michał będzie musiał się zderzyć z taką rzeczywistością naszą północno-wschodnią, ale myślę, że na pewno piłkarsko sobie poradzi i się obroni. Zaliczył dzisiaj asystę, miał kilka fajnych zagrań przez te kilkanaście minut, w których wystąpił i liczę, że, że będzie się rozwinął, rozwijał. Jest jeszcze przecież młody chłopak, ma dopiero dwadzieścia lat, jest jeszcze młodzieżowcem, a już troszeczkę pograł na poziomie drugiej i trzeciej ligi w, w rezerwach Archi Gdynia, wcześniej w drugoligowym jeszcze Jezioraku, więc na takim poziomie nie, nie grają przypadkowi ludzie i, i stąd również i, i jego obecność w naszej drużynie. No sami panowie widzicie, czekają na swoją szansę jeszcze, państwo widzicie, przepraszam, na swoją szansę czekają jeszcze kolejni debiutanci, którzy dzisiaj jeszcze nie znaleźli się w kadrze meczowej, ale już są potwierdzeni do klubu. Mam nadzieję tutaj, mam na myśli tutaj Adriana Żukiewicza i Piotrka Wypniewskiego. Jeszcze jest rezerwowy bramkarz Kamil Hrynowiecki. Także myślę, że, że i, i ci wymienieni przed chwilą również dobrze się wkomponują i będą walczyć o to, żeby, żeby wejść do pierwszej jedenastki, bo dzisiaj taka sytuacja jest w naszym, naszym klubie, naszej drużynie, że no bardzo ciężko się jest nawet do kadry meczowej niektórym chłopakom zmieścić. No ale takie jest życie, każdy wie, o co walczy i na pewno będzie to procentowało w, w kolejnych grach.
Skoro rezerwowi tak dobrze dzisiaj zagrali, czy będą jakieś zmiany na mecz z Huraganem, czy raczej zwycięski pierwszy?
No ja nie powiedziałem, że dobrze zagrali, tylko że wypracowali przy pomocy Krzysztofa jedną bramkę. Na pewno, na pewno mogą lepiej zagrać, a mecz z Huraganem będzie dopiero za tydzień. Także mamy jeszcze kilka jednostek treningowych. Na, na grach wewnętrznych wióry się sypią, także Będą grali ci, którzy przetrwają to.
Właśnie nie przetrwał Tomek Nawotka. Co pan sądzi o transferze do Legii, o którym się dzisiaj dowiedzieliśmy, że ma przejść do Legii?
To jego wybór. Tyle.
Czy to wszystko? Dziękujemy w takim razie. Trener Sokoła Ostróda, pan Wojciech Tarnowski i kapitan M K S-u Korsze Krzysztof Piliński.
I powodzenia.